Nie jesteś sam, o nie, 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 nie. Każdy ciężkie chwile w życiu ma. Je, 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 to znak, by wstać, jak upadniesz w drodze na sam szczyt. Nie pozwól, by uśmiech twojej twarzy znikł. Nie jesteś sam, o nie, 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 nie. Każdy ciężkie chwile w życiu ma. Je, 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 to znak, by wstać, jak upadniesz w drodze na sam szczyt. Nie pozwól, by uśmiech twojej twarzy znikł. Weź się uśmiechnij. Zapomnij o tym, co sprawia problemy, bo w końcu życie mamy tylko jedno i od nas zależy, jak przez nie przejdziemy. Za dużo się stresujemy, zaraz martwimy na zapas. Zatruwasz moją energię, to papa. Wypad od mojego świata. Próbuję ludzi zarażać tym, co pozytywne we mnie. Dodaję wiary i przynoszę światło, choć korytarze były nieraz kręte, ciemne. Uparcie po swoje biegnę, tyle ile siły gromadzę w nogach, a zapewne sporo, skoro całe życie były hartowane na wielu przeszkodach. Zamknij oczy i otwórz serce, teraz niczego więcej nie trzeba ci, by szczęście czuć. Dobro będzie twoim sensem, to dziś jest, jutro lepsze, pora zmienić podejście już. Nie jesteś sam, o nie, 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 nie. Każdy ciężkie chwile w życiu ma. Je, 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 to znak, by wstać, jak upadniesz w drodze na sam szczyt. Nie pozwól, by uśmiech z twojej twarzy znikł. Nie jesteś sam, o nie, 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 nie. Każdy ciężkie chwile w życiu ma. Je, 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 to znak, by wstać, jak upadniesz w drodze na sam szczyt. Nie pozwól, by uśmiech z twojej twarzy znikł. Nawet jeżeli wydaje ci się, że nic już dobrego cię w życiu nie spotka, czujesz bezradność, starania na darmo, choć charakter mówi, że nie możesz odpaść. Nie chce ci się z nikim gadać, nawet jak przypadkiem znajomych spotkasz. O czym o planie, co znów nie wypalił, że coś poszło nie tak i boli od środka. Jakaś plotka, którą tworzy płotka, bo ją boli to, że nigdy się nie poddasz. Ta dobra mordka niech ma w życiu z górki pozytywną aurę, lepiej wrzuć na pulpit. Do sukcesu furtki otwieramy z buta, mamy wiarę w siebie, więc musi się udać. Obywane w trudach, cele cieszą bardziej, a co za tym idzie, im zaciska gardziel. Zapominaj o tym, że najważniejsze jest zdrówko, rodzina i nasi bliscy, a nie pogoń za gotówką. Jak działać, to tylko z główką, by nie zaniechać wartości. W końcu rozbijemy bank, no bo ile można pościć. Nie jesteś sam, o nie, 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 nie. Każdy ciężkie chwile w życiu ma. Je, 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 to znak, by wstać, jak upadniesz w drodze na sam szczyt. Nie pozwól, by uśmiech z twojej twarzy znikł. Nie jesteś sam, o nie, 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 nie. Każdy ciężkie chwile w życiu ma. Je, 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 to znak, By wstać, jak upadniesz w drodze na sam szczyt. Nie pozwól, by uśmiech z twojej twarzy znikł.